Witajcie, witajcie. W dzisiejszym odcinku, odcinku specjalnym, chciałbym pomówić o kolejnym sporym kroku, jaki poczyniłem w mojej działalności tutaj gospodarczej, działalności na Allegro w związku z tym dziennikiem pracy. Kupiłem lokal. Ponieważ, jak wiecie, już od jakiegoś czasu dość dużo przesyłek wysyłam i od jakiegoś czasu myślę już o pracowniku. A żeby takiego pracownika zatrudnić, no to trzeba mieć jakieś toaletę dla niego, jakiś socjal, jakieś takie miejsce, gdzie on będzie siedział i te paczki pakował. No nie chciałem, żeby to było w moim domu, więc yy, nadarzyła się okazja kupna lokalu i jakoś tak się wszystko ułożyło, że go kupiłem. Najzabawniejsze jest to, że kupiłem ten lokal nie mając pieniędzy. No ale o tym opowiem za chwileczkę. Oczywiście, o, teraz widzicie umowę kupna-sprzedaży, ale o tym za chwilkę. O, e, oczywiście jak śledzicie moje finanse, to nie są one zbyt, e, zbyt duże, ponieważ dziennik pracy prowadzę, nie wiem, chyba wrzesień, październik. Zaczynałem praktycznie od zera. Teraz e, coraz więcej sprzedaję, coraz, wszystko praktycznie reinwestuję, się pomalutku rozwijam, rozwijam, rozwijam i jeszcze tak naprawdę pracownika nie chcę zatrudnić. No ale nadarzyła się ku temu jakaś taka okazja, ponieważ był do kupienia lokal. No i tak się jakoś złożyło, że ten lokal kupiłem. I tak jak już wspominałem, nie miałem na niego pieniędzy. Więc podczas oglądania tego lokalu poinformowałem, że po prostu, że ja bym chciał ten lokal kupić, ale no nie mam pieniędzy i czy jeżeli by się ten właściciel się zgadza, czyli osoba sprzedająca, jeżeli się zgadza na to, żeby to było zapłacone w jakichś tam ratach, no to ja mogę ten lokal kupić. No i wyobraźcie sobie, że od słowa do słowa <laughs> tak się stało, że do końca roku mam ten lokal do trzynastu tysięcy złotych, które tutaj teraz widzicie, rozłożone na raty. Czyli co miesiąc muszę wpłacić jakąś tam sumę pieniążków i ten lokal koniec końców będzie mój. Tutaj już jest taka umowa kupna-sprzedaży za całą kwotę, ale no mówię, pieniądze będę, taka jest osobna, pieniądze, pieniądze dotyczące rozliczenia płatne. Tutaj też widzicie wy i tam też jest opisane, w jakich to tam ratach będzie i kiedy. I teraz co do lokalu, no bo trzynaście tysięcy złotych to są jakieś takie mega śmieszne pieniądze. Co można kupić za trzynaście tysięcy złotych? Za trzynaście tysięcy złotych to można w sumie nic. No. I dobra, przedmiotem umowy sprzedaży jest pawilon handlowy wolno stojący z płyty obornickiej. I teraz płyta obornicka to jest taka płyta, nie wiem, pięć centymetrów szerokości, siedem centymetrów.
I ona jest tak jakby jakiegoś takiego plastiku, to płyta po prostu obornicka. To jest, kupiłem, można powiedzieć, taki kontener, ale nie do końca kontener, ponieważ ten kontener, wyobraźcie sobie, ma ogrzewanie podłogowe, ma dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, ma toaletę, ma socjal, ma drzwi, dwie pary, no, drzwi wejściowe, powiedzmy i ewakuacyjne. Także dwadzieścia pięć metrów kwadratowych jest. I ja sobie to teraz pomalutku odremontuję troszeczkę, odmaluję, we własnym zakresie porobię i przygotuję może za jakiś czas pod y, pracownika. Dobra, co my tutaj mamy dalej? Aha, wartość trzynaście tysięcy złotych. Sprzedający oświadcza y, umowę sporządzoną w dwóch egzemplarzach. Dobra, to nieistotne. Lokal jest kupiony i w lokalu jest prąd. Nie dość, że prąd zwykły, to jeszcze siła. Byłem już w Enei wszystko przepisać na siebie. O, opowiem Wam, jakie tam są koszty, bo tam na działalność gospodarczą są dość duże koszty prądu. Nawet jak się nie będzie zużywało tego prądu, to tam jakieś takie opłaty są, nawet chyba po sto złotych miesięcznie, tylko za to, że ten prąd po prostu jest w tym budynku. Jest licznik i jest woda, jest szambo, także jest lokal, no i działam w tym temacie. Jeszcze jest to, jako że to będzie lokal na działalność gospodarczą, jakiś tam podatek trzeba płacić za te dwadzieścia pięć metrów, chyba pięćset złotych rocznie. Także to też dodatkowy koszt, ale jest również adres, czyli mogę jakiś tam adres korespondencyjny jest. Jest wszystko to, co tak naprawdę potrzebuję, bo nic więcej nie potrzebuję. Lokal stoi na ziemi, która nie jest moja, którą będę tak jakby wydzierżawiał. To też kolejny koszt, ale w razie czego ten pawilon handlowy, jak kupię kiedyś może jakąś działkę, można go przenieść. I teraz Wam tu pokażę dalej, jak wygląda, sobie taki szkic zrobiłem tego budynku. No i teraz sobie tutaj, o, widzicie sobie szkic. E, pole takie czerwone to na w lewym górnym rogu, to jest, tam jest zlew, tam jest taka, taki mały blat, czyli może, można sobie zrobić kawkę, można sobie zrobić herbatkę, można sobie wszystko zrobić. Jest tak zwany socjal dla, dla pracownika. Obok tego czerwonego jest zielona kratka. Zielona kratka to jest toaleta. W toalecie jest kranik, jest zlewik, jest ciepła woda, jest wszystko to, co człowiek potrzebuje, żeby mógł załatwić swoje potrzeby. Czyli pracownicy, nawet jak będę miał wielki sklep internetowy, mogą na trzy zmiany tutaj cisnąć, bo mają wszystko. W przodzie tutaj widzicie ten niebieski kwadracik, to jest drzwi wejściowe i obok te dwa czerwone kwadraciki to są witryny takie okienne, takie duże okna.
Całość lokalu ma ponad, no tak około myślę, dwadzieścia pięć metrów kwadratowe, kwadratowych, może troszeczkę więcej. dwadzieścia pięć metrów kwadratowych, niby wydaje się mało, ale dwadzieścia pięć metrów kwadratowych w zupełności mi jak na razie wystarczy, ponieważ tutaj sobie gospodar-, zagospodaruję sobie przestrzeń na przykład do wysyłania przesyłek, a magazyn jeszcze tak czy siak będę miał tutaj w moim domu, więc jak coś trzeba będzie dowieść, no to będę sobie dowoził do sklepu i tu będą takie towary na bieżąco do sprzedawania, które będę, które będę sprzedawał i które będzie wysyłał pracownik. Ale mówię, na razie jeszcze nie doszedłem do tego etapu, żeby zatrudnić pracownika. To znaczy doszedłem już, mógłbym już go zatrudnić, ale na razie jeszcze żona stwierdziła, że mi trochę pomoże, także będziemy na razie jeszcze paczki cisnęli razem, czyli tak jak to było praktycznie od początku, cały czas cisnę, cisnę, aż po prostu padnę, że tak powiem, na twarz. Czyli ile dam radę, tyle dam radę, bo muszę zarabiać, bo wiecie, bo jak zatrudnię sobie studenta, w tym miesiącu na przykład było to sto osiemdziesiąt cztery godziny, student zarabia siedemnaście złotych na rękę, no bo wiecie, jest tam zwolniony z podatku, no to by musiał dostać trzy tysiące dwieście wypłaty, z czego mógłbym sobie to wrzucić w koszt, tam z sześćset złotych sobie odliczyć, no to taki student mnie kosztowałby, no powiedzmy dwa tysiące czterysta, dwa tysiące pięćset złotych miesięcznie, no ale wszystkie paczki byłyby zapakowane i myślę, że już by mnie było na to stać. Spokojnie byłoby mnie na to stać, no bo jak wysyłam tysiąc pięćset paczek, no to powiedzmy te pięć sześć tysięcy jakiegoś tam zarobku jest, no ale chcę wszystko reinwestować, reinwestować, żeby to się rozwinęło, żeby ten mój cel osiągnąć, bo to już minęło ponad sto dni, a ja mam dopiero sto tysięcy przychodu. No, także jestem mega, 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 teraz chcę się wziąć mega do pracy jeszcze, się sprężyć i teraz to skalować, skalować, bo już mam wszystko, mam całą infrastrukturę, tak jak to wysyłam z Allegro. Jestem, tak jak widzieliście, super sprzedawca, same pozytywne opinie, e, wszystko wysłane na czas, praktycznie w stu procentach. Nie ma po prostu, e, nie ma rzecz, nie ma żadnej rzeczy takiej, która by mnie mogła zaskoczyć. Teraz już po prostu z automatu zamawiać towar, sprzedawać, zamawiać, sprzedawać, zamawiać, sprzedawać i tylko osiągać jak największe przychody. Na razie jest to tysiąc pięćset złotych. Chcę, żeby to było niedługo dwa tysiące dziennie, potem trzy tysiące dziennie, żeby to po prostu się skalowało, skalowało tak na maksa. Teraz jest ten lokal, to znowu mi się troszeczkę budżet uszczupli, no bo zamiast e, inwestować, to ja będę musiał co miesiąc jakieś tam pieniądze wpłacić na ten lokal. No ale lokal jest, lokal w razie czego ma jakąś tam swoją wartość. Jak coś nie pójdzie, to no to wtedy go będę myślał, żeby go sprzedać. No ale jak widzicie, tak się pięknie potoczyło. Mówię, jeszcze niedawno nie było nic, było sprzedawane resztki towaru, były pierwsze zamówienia z Chin. Nie minął jeszcze rok, a tu już takie piękne efekty, piękne przychody, e, fajni ludzie poznani na kanale. E, No, kupiony jest lokal i krok po kroku, malutkimi łyżeczkami, bez jakiegoś wielkiego szaleństwa, no bo tak jak mówiłem wam, mógłbym, ktoś tam chciał zainwestować pieniądze, mógłbym wziąć jakiś kredyt i to wszystko przyspieszyć, ale nie chcę tak. Już myślę, że jestem do tego dojrzałem, żeby to wszystko małymi krokami, czyli praca na etacie, reinwestowanie wszystkiego na bieżąco, nie wydawanie, maksymalne tam jakieś oszczędzanie, to znaczy no nie oszczędzam maksymalnie, normalnie wydaję pieniądze, ale, ale wszystko praktycznie staram się wrzucić dalej w towar, wszystko staram się zareinwestować i mam nadzieję, że kiedyś przyniesie to, znaczy kiedyś, no już to przynosi fajne efekty i tak naprawdę już jest super i myślę, że już mógłbym się zwolnić z etatu teraz i sobie spokojnie żyć i spokojnie te paczki pakować i spokojnie sobie wysyłać, wiecie, osiągnąć taką stagnację, spokojnie sobie wysyłać tyle paczek, ile wysyłam teraz, sobie domawiać, wysyłać, domawiać i sobie żyć. Ale no tego nie chcę, chcę pracowników, znaczy no, chcę to rozwinąć, chcę zbudować coś, coś, coś dużego, chcę zbudować fajną społeczność wokół tego, bo wiem, co mnie też bardzo motywuje, że otwieracie działalności gospodarcze, ponieważ to, co tutaj oglądacie, te wszystkie moje wypociny o, oglądacie i jakoś was to motywuje do tego, żeby te działalności otwierać i żeby tą kasę również zarabiać. No wiadomo, na początku jest ciężko, trzeba mieć jakiś pomysł, trzeba włożyć w to dużo pracy, no ale no ale no, równie dobrze możecie sobie zarejestrować się teraz gdzieś na jakiejś giełdzie kryptowalut, władować sto tysięcy w kryptowaluty i sobie siedzieć i czekać na tyłku. Można też tak. Tutaj niestety y, trzeba się napracować, trzeba to wszystko przerobić, trzeba, no, no trzeba zapierdzielać, tak jak już mówię w tych wszystkich tutaj e, moich odcinkach, trzeba zasuwać, tu nie ma to tamto, bo ja y, wystawiłem to moje szkolenie na sprzedaż i jakbym, nie wiem, szkolił na przykład z zarabiania kry- o, z kryptowalut, to podejrzewam, żeby mnie trzysta, czterysta, pięćset osób kupiło, albo tysiąc osób, no bo to takie jest proste, tylko się zarejestrować i coś. A tutaj trzeba założyć działalność gospodarczą, trzeba zainwestować, trzeba poświęcić czas, trzeba przemyśleć, co zamówić, żeby nie utopić. To jest cały taki proces i jak już ktoś w to wchodzi, no to naprawdę musi, musi po prostu tego chcieć. No, no mówię, no musi chcieć, musi mieć samozaparcie, bo to nie ma, to nie przyjdzie samo od kilku kliknięć w internecie, albo przyjdzie, albo nie przyjdzie. Tutaj jednak trzeba, trzeba. Ale Yy, kryptowaluty mogą upaść, wszystkie jakieś tam inwestycje w yy, nieruchomości, w jakiejś Warszawie, w złoto, to wszystko może upaść, a handel myślę, że zostanie na wieki. Wiadomo, coś tam czytałem w komentarzach, też się do tego odniosę, że, że Chińczycy będą na Allegro sprzedawali i że całe Allegro upadnie. Może tak być, ale są jeszcze wszystkie O L X-y, są jeszcze bazary, są jeszcze... Handel był i będzie i jest, a jak kurczę nie da rady, to trzeba będzie wyjechać do Chin i zostać Chińczykiem i sprzedawać na Allegro jako Chińczyk i, i <laughs> kurde koniec. Trzeba się zawsze będzie dostosować do sytuacji, jaka ma miejsce aktualnie, żeby, żeby koniec końców zarobić tą kasę. Zawsze się można dostosować. Kto by nie wszedł, bo to tylko tak marudy gadają, że tu wchodzą Chińczyki, że tu są duże prowizje, że tu są duże podatki, że ja się to, tamto, no to, no to nie ma na to czasu, to, to trzeba wszystko odłożyć na drugi plan i zająć się robieniem pieniędzy i zarabianiem, i, i, a nie tam się przejmowaniem, że trzeba podatku ileś zapłacić, albo że no, albo się bać konkurencji. Jak ja wchodzę, no to czasem jest stu sprzedawców w danej kategorii, albo nawet stu pięćdziesięciu. No ale codziennie, pomału, sukcesywnie trzeba być najlepszym i koniec. I pomału się piąć w tej hierarchii, co widać po jakichś tam, nie wiem, obrotach w danej branży, że tą branżę pomalutku się zdobywa. Dokłada się dodatkowe towary, do, dodatkowe produkty, jakoś się robi fajne rabaty, fajne promocje, fajną reklamę i to wszystko, wszystko można wyjść na pierwsze miejsce i to nie ma żadnego problemu. Konkurencja jest teraz wszędzie. Czego byście nie zrobili. A jak wpadniecie na jakiś super pomysł, bo ja też czasem wpadam na jakiś mega super pomysł, jaki towar i sprowadzam ten towar i jaki on jest super, jaki on jest zarąbisty, o, omówię to na jakimś przykładzie. Yy, jaki on jest ten. I ja ściągam ten towar i na przykład ściągam towar po, nie wiem, kosztuje on dziesięć złotych, nie, albo dziewięć i sprzedaję go po trzydzieści złotych. I idzie, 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 no idzie po prostu miodzio, ale do, do mnie przyszedł ten towar jako, powiedzmy, jako pierwszy i ładnie i pięknie sprzedaje. I nagle konkurencja, która też wyczaiła, o, on sprzedaje fajnie, o, pojawił się ten towar, może zamówili w tym samym czasie co ja. I nagle do konkurencji, do stu innych sprzedawców równie, również przychodzi ten towar, ten sam. I koniec końców ja sprzedaję ten towar kupiony za dziesięć złotych, sprzedaję go za dziewięć złotych i modlę się byle, żeby się go pozbyć, bo ktoś ma y, lepszą reklamę, ktoś ma... Ja w danej dziedzinie na przykład nic nie osiągnę. No ale no, nie mogę o tym myśleć w danej dziedzinie, w danej na przykład w tej kategorii. Wiem, że nie osiągnę, bo wiem, że on ma tych przedmiotów na przykład dużo więcej, bo ma cały sklep dedykowany pod to, a ja sobie ściągnąłem na przykład tylko jeden przedmiot. I to ja wam opiszę i to jest ryzyko dość duże, dlatego O właśnie, muszę to też nagrać o tym odcinek, jak ja, jakbym teraz rozpoczynał, jak ja bym ściągał towary z Chin, jakbym do tego podszedł. Bo teraz już też jestem nauczony trochę doświadczeniem i bym to ściągał zupełnie inaczej. No, ale może na live o tym pogadam, bo teraz już ząb, jak wezmę porządne tabletki, to ząb, ząb mnie tak aż, znaczy dziura po zębie mnie tak aż nie boli. To może jakiegoś live'a w tym tygodniu jeszcze zorganizujemy, co byśmy mogli sobie pogadać, bo ostatnio było całkiem, całkiem, całkiem fajowo było, czego się nie spodziewałem. Myślałem, że będę sam siedział i, i do siebie gadał, no ale było kilka osób i, i ale tego live'a zapowiem, może będzie trochę więcej jeszcze. E, tak, no dobra, to się znowu rozgadałem i poproszę mi ładnie pogratulować tutaj w komentarzu. Mówię, bo to jest kolejny krok. Z lokalu mojego się nie śmiać, że jest z jakiejś tam płyty obornickiej. Małymi krokami, malutkimi. Najpierw zaczynam od mojego chlewiku, potem od płyty e, obornickiej. Kolejnym krokiem może będzie jakaś hala nowoczesna. No, dzięki.